Mną dziś Wojciech Siński, który jest przewodniczącym Okręgu Sosnowieckiego Korony, a także członkiem Komitetu Politycznego naszej partii. Piotr Heszen, również członek Komitetu Politycznego Konfederacji Korony Polskiej, a także Dariusz Szumiło z Kongresu Polskiego Biznesu, przedsiębiorca. Szanowni Państwo, nieraz z tego miejsca alarmowaliśmy o tym, jak w Polsce gwałcona jest nasza prywatność. Tajemnica lekarska dawno już odeszła w zapomnienie, a na naszych oczach niweczona jest właśnie tajemnica bankowa. Otóż w związku ze zmianami, jakie nastąpiły z wprowadzeniem tak zwanego Nowego Ładu, urzędnicy urzędów skarbowych już skrzętnie korzystają z przyznanych im rozszerzonych uprawnień dotyczących inwigilowania operacji i rachunków bankowych Polaków. Skąd o tym wiemy? Wiemy o tym z informacji Krajowej Administracji Skarbowej. Tejże informacji udziela w odpowiedzi na pytanie dziennikarzy portalu Business Insider wspomniany właśnie K A S. Zmiany obowiązują od początku lipca. Dzięki nim urzędnicy urzędów skarbowych, a dokładnie naczelnicy tychże urzędów, mają i mogą zyskać szeroki dostęp do szczegółowych informacji na rachunkach bankowych Polaków już w momencie zaledwie wszczęcia tak zwanego postępowania przygotowawczego, a nie jak było to do tej pory dopiero po postawieniu osobie fizycznej konkretnych zarzutów. I nie, nie martwi nas to, że tych postępowań, tych inwigilacji było zaledwie, wydawałoby się mało, to jest kilkadziesiąt od początku lipca, był to czas wakacji. Zdajemy sobie sprawę, jak ta machina funkcjonuje. Zdajemy sobie sprawę, że każdorazowe rozszerzenie kompetencji, rozszerzenie uprawnień urzędniczych to każdorazowe zawężenie naszych uprawnień, uprawnień Polaków, uprawnień petentów. Wiemy, że jeśli uchylimy urzędnikowi drzwi, on je wyważy albo otworzy na przestrzał. Jeśli damy mu palec, on weźmie całą rękę. Dlatego tym bardziej mamy powody do obaw, a dodatkowo trzeba zdać sobie sprawę, że ten prześwietlany właściciel rachunku bankowego wcale nie będzie sobie zdawał sprawy, ani nawet nie będzie się w najśmielszych oczekiwaniach czy wyobrażeniach domyślać, że w momencie, kiedy on dokonuje danej operacji bankowej w urzędzie skarbowym, urzędnik śledzi skrzętnie i obserwuje wszystkie jego transakcje i operacje na rachunku, bowiem podatnik w żaden sposób nie będzie informowany o wszczęciu postępowania w tej sprawie. A trzeba też zauważyć, że wspomniana przeze mnie inwigilacja dotyczy wszystkich procedur podatkowych, dokładnie tych procesów przygotowawczych, zaledwie nie oskarżeń, nie zarzutów, mianowicie zarówno kontroli celno-skarbowej, jak i kontroli podatkowej oraz postępowań, czy to w trybie administracyjnym, czy w trybie karnym. Trzeba też zauważyć, że sam Szef K A S, Krajowej Administracji Skarbowej, pan Bartosz Zbaraszczuk, oczywiście próbuje nas uspokajać i wmawiać, że to wszystko dla naszego wspólnego Polaków dobra, by żyło nam się lepiej. My nieugięcie obstajemy przy tym, by respektować dobro, jakim jest prywatność wszystkich Polaków. A propos prywatności, doskonale jej sedno ujął jeden z amerykańskich pisarzy o nazwisku Hawks, który konstatuje, że gdyby prywatność miała swój nagrobek, należałoby na nim wyryć słowa: nie martw się, to było dla twojego dobra. Tak więc powtarzam, my w Konfederacji Korony Polskiej, my w Konfederacji wciąż za dobro uznajemy prywatność, a także poufność danych osobistych, tak zwanych danych wrażliwych i ilekroć przyjdzie okazja bronić tego dobra, będziemy w gotowości. Zapraszam Wojciecha Sińskiego.
Serdecznie witam wszystkie osoby, osoby, które, tak jak tutaj widzę i na pewno przed, przed internetem, immanentną częścią każdej osoby jest fizyczność, osoby fizyczne. Każdy z osób, każda z osób dorosłych ma konto bankowe i według tych nowych przepisów od pierwszego lipca każdy z nas już nie jest osobą fizyczną, każdy z nas jest osobą podejrzaną. Także witam serdecznie wszystkich podejrzanych. A o co jesteście podejrzani? Właściwie o wszystko. Właściwie o wszystko. Szef Krajowej Administracji Skarbowej, pan Bartłomiej Zbaraszczuk, tak pięknie i gładko udowodnił, czy, czy właściwie wytłumaczył konieczność wprowadzanych przepisów. Cytuję: przepisy te mają pomóc w wykrywaniu przestępców podatkowych i nie będą stosowane bez uzasadnionej przyczyny. I dalej, zmiany były konieczne ze względu na ujednolicenie przepisów. Tak, to jest cytat szefa Krajowej Administracji Skarbowej. To nie jest cytat z kabaretu. To urzędnik mówi, że, że będą się sami, samo ograniczać. Ja tylko wspomnę, że w świętej pamięci minister Wilczek, twórca ustawy Wilczka z końca lat osiemdziesiątych, jak go zapytano może ze dwa lata przed śmiercią, czy byłby w stanie dzisiaj napisać taką ustawę, taką podobną, to on powiedział, że nie, nie ma takiej możliwości. W ogóle nie podejmuje się takiego zadania. Jak na, na pytanie dziennikarza dlaczego, to odpowiedział tak, że on w, pod koniec lat osiemdziesiątych napisał ustawę, która de facto odbierała władzę urzędnikom. Dzisiaj nie ma takiej szansy odebrać władzy urzędnikom, ponieważ urzędnicy już są w takiej mentalności, że on po prostu władzy nie odda, którą, którą otrzymał właśnie przez ten system, który, który u nas funkcjonuje. Jeszcze na jedną rzecz chciałbym zwrócić uwagę, że To jest tak, tak jak tutaj wcześniej powiedziano, to jest podstawa wolności, czyli sprawa prywatności. Władza odbiera nam wolność po kawałeczku i jeśli ich zmusimy do tego, żeby oddali to, co zabrali, to proszę pamiętać, nigdy nie oddadzą tyle, co zabrali. Jedyną metodą jest odsunięcie tych ludzi, którzy nie, nie reprezentują interesów Polaków ani Polski gospodarczych. Trzeba po prostu ich odsunąć od władzy. Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana Piotra Heszyna.
Szanowni Państwo, kto i kogo będzie prześwietlał? No wszyscy jesteśmy podejrzani, jak to słusznie kolega powiedział, ale oczywiście ci najzwyklejsi ze zwykłych nie będą tutaj brani na tapetę, bo jak ktoś na koncie po inflacji, po różnych kłopotach ma zero od lewa do prawa, no to nie nadaje się do żadnych specjalnych operacji. Natomiast no, przywołajmy odnośnie tego, kto będzie miał wgląd w nasze konta, choćby taką świeżą rzecz, ona tu wybrzmiała niedawno w Sejmie, bodajże przedwczoraj pan Wojciech Siński wraz z byłym y, oficerem U O P U Tomaszem Budzyńskim opisali sprawę, tak zwaną aferę respiratorów i e, gdzie, przypominam, e, poszło w zimną czeluść około dwieście milionów złotych z publicznych pieniędzy i panowie doszli do dowodnych wniosków, że tego typu operacja została dokonana z powodu gier personalnych wewnątrz obozu władzy, gdyż było wiadomo, kim był ów słynny Andrzej Izdebski, który niedawno uprzejmie zmarł w czasie wakacji, jeszcze z zagrobu przysłał informację, że się skremował, żeby go przypadkiem nie tracić czasu na jego dalsze poszukiwania. No więc to jednoznacznie wskazuje, że ci, którzy powinni właściwie za to siedzieć, nie tylko być prześwietleni, bo dowody na to, co, co zrobili, już są dostępne, oni będą mieli możliwość wglądu w naszą wirtualną kieszeń. Alarmujemy.
Pan Dariusz Szumiło, zapraszam.
Dzień dobry, witam Państwa. Jestem przedsiębiorcą i obywatelem. Jako przedsiębiorca czuję się inwigil-, inwigilowany przez rząd już od dawna. Składam jednolite pliki kontrolne, mam mnóstwo kontroli, tak, muszę raportować mnóstwo rzeczy o sprzedaży, o zakupach. Mnóstwo informacji zbiera Urząd Skarbowy o mojej działalności. Mój dochód przekazuję na konto prywatne, na konto moje, moje jako obywatela. I teraz jako obywatel będę dodatkowo inwigilowany. Każdy obywatel, nie dość, że średnio Według różnych wyliczeń każdy obywatel płaci podatków, proszę Państwa, od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. Jak się policzymy wszystkie waty, składki, ubezpieczenia, inne obciążenia, to jeszcze nawet z tego, co tam zostanie, rząd będzie nam kontrolował i sprawdzał, weryfikował właściwie bez żadnego uzasadnienia. W dowolnej chwili może zweryfikować każde konto pod byle jaką przyczyną. Tak jak koleżanka Marta powiedziała, na razie było bardzo mało takich zgłoszeń, ale że tak powiem, wiemy z doświadczenia, że jeżeli da się jakieś prerogatywy, jakieś możliwości rządowi, to on będzie z tego skorzystał, będzie korzystał z tego na różne sposoby. Bo naczelnicy urzędów skarbowych będą wykorzystywali swoje możliwości, swoje prerogatywy do tego, żeby kontrolować, weryfikować różne rzeczy, różne konta działalności zwykłych obywateli. Nie dość, że rząd ogranicza korzystanie z gotówki, zaciska pętlę inflacyjną, to jeszcze ma możliwości kontrolowania naszych kont właściwie bez żadnych podejrzeń do dowolnej osoby na dowolny rachunek. Według mnie to skandal. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.